Którego zabiłeś? O, dobrze, weszło jakimś cudem.
Tego.
Ja, ale fart z tym headem.
Będzie po zabawie.
Chłop się poślizgnął, jak zeskakiwał z tej płytki dosłownie. I dobra, witamy was na Inferno na skrzydlaku. Zobaczymy, jak pójdzie. Bartku, dobra.
To może później tak.
Szybka sytuacja.
Siema!
Idziemy w prawo. Rzucam smoke w lewo i biegniemy w prawo.
Dobrze, idziemy w prawo, na pełnej.
Tak, biegniesz na pełnej, nie zatrzymuj się. Im więcej myślisz, tym gorzej. Im mniej, tym lepiej.
No i zabili mnie, ale jeden do jednego.
Jest próba podjęta.
Jest zaplantowany.
Był po prawej. No i git. No i wygrana, Bartek. Bardzo dobrze.
No i bardzo słabo, nic nie zrobiłem.
Postrzeleni. No właśnie w ten sposób, o dziwo, robisz więcej niż w inny sposób.
Ale nie lubię czegoś takiego robić, no okej. Wolę zabijać.
Ale do drużyny, Bartek.
CS.
Wygrywamy dzięki temu.
A, tam drużyna. Dobra, w prawo. Jeszcze raz.
Uważaj.
Aha. Palet. Nie, piasek?
Nielegale.
No wyszedł po prawej mi. Dostał troszeczkę. On jest na bombsite jest.
Gdzie był po prawej?
Na bombsite był. Znaczy wróci na bombsite, także. I bombsite.
Dobra.
Był ostatnio.
Jednego mniej.
Kiedyś. On jest obity. Jak bardzo. Przekonamy się za chwilę.
Po prawej na bombsite, tak?
No i teraz, no, był ostatni. Także może się schować.
Że tu.
No. Mógł się schować bardziej głębiej.
O! Po lewej na bombsite.
Na przykład 84 z 3 dostał.
On tam skoczył później? Czy on tam był cały czas?
Nie wiem, po prostu ja widziałem, jak mnie zabił, to się stanął na bombsite. Nic więcej nie widziałem.
Okej. Co to znaczy po prawej na bombsite ogólnie? Takie pytanie szybkie.
I tak jak właśnie teraz był, na prawo na bombsite.
On był po lewej na bombsite.
Po mojej stronie był prawa. Dobra, ważne. Lecimy. Idę pierwszy.
Uważaj.
No daleko jest. No, na...
No, obiegówa z drugiej strony.
Dobra. Idę przez pałac.
Nie. Dołem, powoli, powoli na razie.
U mnie jest na blisko gdzieś. Dwóch u mnie. Po mojej stronie.
Dwóch łeb dostało, 92 w 5 i 76 w 4.
Ale mi nic nie dostali.
<laughs>
<laughs>
Tyle to już wiem. Dobra, eko, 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 pełne, pełne eko, pełne eko.
Eko, dobra. Dobra. Lewo, prawo.
Biegamy po prostu, prawo od razu biegamy i giniemy.
Tak giniemy. Dwa szybkie heady i do widzenia.
Ja dostałem heada.
53 w 4.
<laughs> Ja dostałem heada!
Jeden strzelał, drugi strzelał.
Jak ta gra mnie nienawidzi dzisiaj. Nic nie mogę strzelić.
Dobra, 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 Bartek.
W lewo.
Spokojna twoja rozczochrana. W lewo biegnij od razu, no.
Dobra.
Od razu w lewo.
Zafleszować sobie? No nie, chyba. Nie będę flashował.
Uważaj, będziesz miał tu gościa chyba.
Palił mnie. No. Wyszedł, wyszedł, wyszedł i mnie zabił.
To prawda, wyszedł i cię zabił, to fakt.
62 w dwóch. Ja nic nie mogę ci ustrzelić. Nic.
No jego też jak już wybiegł, to już nie mogłem ustrzelić.
A, nie działa ta taktyka, że mam wybiegać i... <laughs>
No bo nie tak, Bartek, nie masz ginąć po prostu se randomowo z lewej.
Ale przecież strzelam, ale co ja ci poradzę, że mnie zabijają przecież.
No to chodź.
No idę. Dobra, biolog. Żyję, prawa strona gdzieś.
Dobra, powoli. Plantuj, plantuj!
Prawa strona. Nic nie widziałem.
Pakę masz!
Nic nie widziałem.
Ale pakę masz!
No nic nie widziałem.
<laughs> Nic nie wiedziałeś, żeby <laughs> wejść bez i splantować.
Byłem oślepiony totalnie.
No bo się strzelałeś!
Tak o. Albo byłem oślepiony totalnie. <laughs>
No dodatkowo tak, ale ty się strzelałeś, a nie wchodziłeś w BS-a.
No nie widziałem, że mam pakę.
No,
Dopiero potem policzyć, jak zacząłem strzelać. Nic nie widzę. Znowu. Dobra, patrzę plecy w razie W.
ale to my musimy wchodzić.
Nie ma, ale patrzę. Mam smoka, jak chcesz. Mogę ci dać. To smoka?
Ale nie wejdziemy tędy we dwóch, jak ty nic nie robisz.
Dobra, teraz spróbuję wejść. A smokowałem ci prawą stronę. A wupa.
A WP i ten jest dwóch w środku siedzi chyba. Nie tego. 70 mniej był ten gość.
28 w jednym.
69 w dwóch.
<laughs> Nie idzie nam to.
Ty nie chodź za mną w takich pozycjach.
Nie wszedłem.
No nie, to ja musiałem uciec, Bartek, a nie ty poszedłeś gdzieś indziej.
Ja poszedłem pałacami.
No bo za mną szedłeś pałacami, <laughs> no.
Dobra.
W którym momencie jest to coś innego niż idziesz za mną?
Fleszuję. No, spróbuję na bombsite może wejść. Coś zrobić, plantować. Nie widzę nic. Nie wiem, gdzie jestem. Czy w ścianie, czy gdzie. Prawa strona. Pod balkonem.
Mam 58 mniej.
Nic. Ja nic nie mogę.
Rzuć se smołka przed siebie na przykład w takiej sytuacji. To będziesz mógł wejść na bez, no.
A, nie idzie, nie idzie, nie idzie. Dobra. Teraz będzie nasza strona.
Tak, no trzeba pierwszą musimy wygrać. Pierwsza runda, żeby mieć kasę jakąś.
Dobra. Okej.
Najważniejsza.
Full, okej. Dwa heady teraz w tym momencie im daję. I mnie to wali.
Wybiegł już.
Jeden. Dostałem heada. Nie wybiega nic. Padł jeden.
No jeszcze drugi z domku. Bartek, dwóch tam było.
Okej.
Którego zabiłeś? O, dobrze weszło jakimś cudem.
Tego.
Jednego i drugiego po 61 robiłem.
Mówiłem, że strzelę heada i będzie po zabawie.
Jo, ale fart z tym headem. Chłop się poślizgnął, jak zeskakiwał z tej płytki dosłownie i w twój pocisk wleciał.
To jest skill. To jest skill, chłopczyku.
Stary, dosłownie.
To jest skill.
Chłop się poślizgnął, ty.
To nie, to jest skill.
Tu u mnie.
Tu?
Paka na pewno Bartek, więc...
Palę tam, uwaga.
Co ty spaliłeś smołka mojego? Od góry jest drugi, od góry Bartek.
Gdzie? Dobra.
Co robisz? Masz go.
Jaką masz widzę? Spokojnie.
Słyszysz? Dobrze, dobrze.
Kurzyłem się!
<laughs> Ale ty Bartek, spaliłeś smołka mojego <laughs> dosłownie.
Nie spaliłem, to była taktyka.
Palenie smołka?
Czepiasz się, znowu. <laughs> Nie lubię tego.
No bo rzuciłeś Polaka na smoła, no.
Gdzie znowu?
Tak, jeszcze drugi zakaczem od mida. Idź w BS-a, Bartek! Jesteś na pozycji na daleko, z bronią na blisko, a wiesz, gdzie jest gość.
Teraz nie wiem.
To se posiedź tu przynajmniej. Zdecyduj się, w którą stronę chcesz patrzeć, bo siedzisz tak, że dostaniesz z każdej. Weź, przybliż się do prawej krawędzi i patrz w lewo tu, no. To już chyba trochę lepiej będzie.
Nie wiem.
Dobrze, bierz broń! Pamiętaj, my defujemy, Bartek, defujemy. W bibliotece ciężko ci będzie zdefować BS-a.
Chcesz kałaszka?
No, możesz rzucić, tak mnie nie stać na broń.
To ci rzucę tam, o. Tam ci rzucam.
Wow, a mogłeś po prostu mi go <laughs> rzucić.
Nie mogłem, ale po co?
Aha. No nieźle, widzowie.
U mnie czysto.
Dobrze. Ja czekam na razie. Dlaczego strzelasz?
Ale czysto. Przez smoka, żeby zobaczyć, czy przeciwnik tam jest. Nie ma nikogo u mnie.
Zmień pozycję, wejdź do OBS-a na przykład.
Miałem zamiar, taki miałem zamiar. Spalę ci pałac, jak chcesz. Albo ty ci palę, o.
A po co to palisz? Po co to już lepiej ten pałac faktycznie? Jest tu góra.
Dobra, mogę smokować czy coś, jak chcesz.
No, rzuć jak masz.
Znaczy flashować, flashować.
A to nie. Jest tam gość.
Słyszę.
Drugi góra.
To nie strzelaj się z nim, no spokojnie. On na nie wpadnie.
Może mnie tam spalić, Bartek. Możesz mi też po prostu pomóc. Od boku.
Czekam na niego. No czekam właśnie na niego.
No ale...
Proszę jego.
Dobrze, on nie ma nejda, bo by mnie zabił.
Proszę jego.
No, o! I tak od początku, Bartku, super.
Już widziałem. A, i ta broń.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Nic.
Zmiana broni?
Powiedzmy taktyczne.
Dobra, możesz w BS-ie stój teraz, Bartek, nie raszuj tam.
Ale... Nie, nie, tylko sobie rzucam flash, smoka w razie czego, spokojnie.
Tutaj flash, dół.
Proszę, wpalę ich.
Pal i czekaj.
Paliłem. U mnie chyba, słyszałem kroki. Z mojej strony. Ja patrzę swoją stronę. Tak patrzę defens. U mnie. Palę się. U mnie dwóch.
Wow, ale heada, dostałem 85.
Spalili mnie. Nie spalili, musiałem sam uciekać, także nie miałem wyboru.
A nie miałeś smoła jakiegoś czegoś teraz?
Nie, właśnie nie.
Dlatego cię prosiłem, żebyś siedział teraz w tej rundzie na BS-ie.
No siedziałem właśnie, mnie spalili, to o.
Ale rzuciłeś od razu, no nie rzucaj, nie musisz do nich wychodzić tam przecież, Bartek.
No dobra.
Możesz zagrać inną pozycję.
Dobrze.
Domkiem. Domkiem, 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 Bartek.
Smokuję tam. Nie trafiłem.
Jeszcze drugi tam jest.
W domku?
Tak. Pilnuj tego wyjścia.
Palę go tam. Chyba się spalił. Chyba zaczął się palić.
Dobrze, schowaj się, jakąś pozycję se zajmij i po prostu czekaj.
Jestem, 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 jestem. Spokojnie, spokojnie, wiem co robię.
Ja nie wiem, czy wiesz.
Ale zaufasz raz?
Tego się właśnie boję.
Raz zaufasz? No widzisz, zaufałeś.
Patrzę na minimapę.
No i byłem dobrze schowany, powiedzmy.
<laughs> Dobra, jest remis, remis.
Jeszcze nie.
Na ten moment, 7-7. Tylko skończyły się dobre zagrania, Bartek.
Jest to ja sobie może... Jest to ja może sobie pójdę w piasek, co?
No tak, no siedź, mówię, gdzieś tu bardziej defensywnie.
I zasmokuję pałac.
Tutaj idą chyba.
Mogę spalić, jak chcesz.
Ale co ty chcesz tam palić? Na razie nie ma co palić.
O kurde, wrzucałem fleszę.
Później spal, później tam spal.
Dobra, palę.
Jest tam.
Flash, tak, jest jeden.
Pewnie dwóch. Rzuć tam flesza.
Rzucam. Bum.
Jeszcze drugi jest zabity przy biblio. Nacisnęło mi się, kurczę. Miałbym dwóch śmigniętych.
Dobra, patrzę na Biblię.
Smoła już nie masz, nie?
Nie mam już nic. Biblia!
Dobrze. 98 mu zadałem! No, mówiłem, że powinien leżeć już.
<laughs>
Dwa razy mi się im na plecy udało ładnie zajść. I widzisz, dzięki temu, że byłeś tutaj i rzucałeś, to ja mogłem wyjść im na plecy i po prostu ich śmignąć.
No przecież wiem o tym, tylko po prostu nie ufasz, nie ufasz.
Także dobrze, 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 Bartek. Nie, to właśnie dlatego dobrze poszedłeś. Dobra, na razie nie wiadomo gdzie.
Wychylę się delikatnie.
Ten smoke ci nie wyszedł, Bartek.
Wyszedł.
Jak? Wszystko widać.
O! Pałac?
Bartek, pomóż! Twój smoke zafajdany! Góra, góra!
A, mi strzelił.
Bartek! Bartek, zagrałeś ostatnie zagranie na Bartka, żeś zrobił fest z tym smokiem.
Ale remis.
Ten smoke zasłonił tobie widok, a oni wszystko widzieli do mnie. <laughs> Wszystko. Tam było widać. Rzuciłeś gościowi idealnego smoka na twoją pozycję, żeby mu zakryć.
No pomogłem na przeciwnika, no.
No ale cóż, no taki mecz, taki mecz. No remis jest ugrany, więc spoko.